Witam serdecznie i w swoim imieniu również męża, tak jak również Eryka, chciałabym podziękować wszystkim ludziom, wszystkim osobom, dziennikarzom, którzy nas wspierają, są z nami, piszą maile, SMS-y, modlą się za nas i dają nam siłę. Dziękuję tym wszystkim ludziom. W imieniu swoim, Eryka, Tadeusza i reszty mojej rodziny. Dziękujemy. A ja przychodzę w to wyjątkowe miejsce, żeby się trochę wyciszyć. Tutaj wszystko ma inne prawa. Tutaj zatrzymuje się czas. I mogę powspominać, porozmyślać i posłuchać ptaków. I pocieszyć się tą chwilą, którą mamy. Po prostu życiem. Choć ciężko jest teraz, ale mimo wszystko trzeba szukać też jakichś choć odrobiny pozytywów, odrobiny jakiegoś spokoju szukać, żeby móc się przetrwać w tym ciężkim czasie. Także dziękuję jeszcze raz. Hej, pa.